Dziś wybrałem siedem najtrudniejszych, najbardziej wymagających wyzwań w nowym sezonie Fortnite. I dziś wykonam je wszystkie jeden po drugim. A zaczniemy od skoku nad autobusami. Jak widzicie, znajduje się tu dwadzieścia autobusów i moim zadaniem będzie przeskoczyć je na tym motorze. Mało tego, w locie będę musiał zrobić salto oraz trafić ustawionego na wieży bota ze snajperki w głowę. I mam na to tylko jedną próbę. Jedna próba, jeden strzał, jeden wyskok, jedno salto. Proszę, wyskocz dobrze. Salto w tył, wyciągnij snajperkę, traf, let's go, głowa, proszę. Nie, nie wiem, czy mogę to zaliczyć, a mamy jedną próbę. Ja pierdzielę. Napiszcie w komentarzu, czy mi to zaliczacie, a teraz pora na drugie wyzwanie, w którym solo będę musiał zebrać wszystkie mityki aktualnie dostępne na mapie. Ja jestem sam, a mityków jest aż osiem. I na to również mam tylko jedną próbę. Let's go, let's go, w końcu dało idealny bus, wilk się zrespił tutaj, to jest najważniejsza informacja dla mnie. Chciałbym mieć takiego busa bojowego na żywo. I tak się składa, że mogę. A to wszystko dzięki temu kozackiemu zestawowi LEGO Fortnite. Jak widzicie, mamy tutaj kozacki bus bojowy i aż dziewięć minifigurek, które na pewno kojarzycie z gry. Do tego możecie mieć różne świetne akcesoria, na przykład siorb, przysysak, kilofy i kleposoki. Nie dość, że bus bojowy wygląda tak samo jak w grze, to ma jeszcze super funkcje, takie jak obracające się koła i zdejmowany dach. Już jako dziecko uwielbiałem układać klocki Lego, a budowanie tego zestawu sprawiło mi mega frajdę. Szczerze, to najlepsza rzecz, jaka może spotkać Fortnite'owca, ja jestem zachwycony i myślę, że każdy z was powinien taki mieć. A teraz wracamy do wyzwań. Ale z drugiej strony będzie to duży kontest. Witam, pała, let's go. Idealny lucik, idealny lucik. W dół, szaman, w dół, jak tu się schodzi w dół, tu, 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 tu. Montujemy termit, od razu z bomby otwieram safe. Szybko, szybko, ja mam mało czasu, a mi tu jeszcze chłop jakiś chodzi. Pojawił się wilk, ja pierdzielę. Kurde, mój plan nie wyszedł. Gdzie on jest? A, tu jest jakiś gracz, tak? Ziomek też gra wilkiem. To Jacob, udaje bossa. Dead? Shiton? Za dobry to ty nie byłeś. Szybko, szybko. Gdzie jest prawdziwy wilk? Dlaczego ty masz jeszcze tyle H P? Dlaczego ty masz jeszcze tyle H P? Co ty robisz, psychopato? Safe się otworzył, safe się otworzył. Zabiłem go. A co mnie bije? Dobra, grasz. Znaczy nie grasz, tylko bot. Zabieram coiny. Coiny są kluczowe. Skrzynki, skrzynki, dawaj, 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 dawaj. Dobra, walę czak, czaka, idę. Mamy trzy przystanki na naszej liście i wszystkie są w zonie. Let's go. Znaczy mamy troszkę więcej, ale aktualnie mamy trzy. Ziomek, ja nie mam czasu, ziomek, sorry. Uciekam od niego. Ogólnie z tą pałą na tym złocie jestem jakiś mega, mega szybki. Biegam jak Flash. Albo A-Train. Ale to dla tych starszych widzów. W dół, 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 dół. Dobra, odbieram pierwszą rzecz. Tu są te splesze do kupienia. Tak, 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 tak. Kupuję, wydaję całego golda, mam to gdzieś. Jeden splash, podnoszę, biorę to i biegnę dalej. Ziomek, ziomek, ziomek kampił! Jak sobie złapałem itemy. Ziomek, ja nie mam czasu, naprawdę. Sorry, jestem na misji. Nie mogę cię zabić. Znaczy, nie mogę się zabić. On mnie full goni, on mnie full goni. Nie mam czasu na ciebie, naprawdę. Ja bym cię z chęcią, stary, zabił, ale nie mogę. Właśnie to jest najgorsze, że ktoś może być na sejfie. Rura, szaman, rura, szaman, rura. Oby tu nikt nie kampił, oby tu nikt nie kampił. Proszę, proszę. O, ktoś tu był. To mamy problem. Ktoś tu jest! Gdzie ty jesteś? Typie, ty myślisz, że ja nie wiem, ale ja wiem. Jestem prawie pewien, że gdzieś tu siedzi jakiś ziomek. Jest! Widziałem nóżkę. Ryba!
Rybas! Dedasz, dedasz rybas. A ty nawet nie byłeś w tym sejfu! Ty nie miałeś nawet rzeczy, których ja potrzebuję. Powiedz, że jest tu pompa do kupienia. Jest do kupienia? Jest do kupienia, let's go. Muszę kupić i zawijać. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, git. Git. Z jednej strony git, ale z drugiej strony nie git. Czy ktoś tu kampi na wyjściu? Proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. Nie kampi, let's go. Szczerze myślałem, że kampi, byłem przekonany na sto procent, że ktoś tu kampi. Jedziemy! Nie, zaraz sklep mi zniknie. Ale co z tego, że sklep mi zniknie, jak ja nie mam coinów? Ja pierdzielę. Ktoś się bije teraz o ten czerwony safe. Ja muszę na niego teraz pojechać, zabić ziomka, który się teraz tam fajtuje i zabrać mu coiny. I muszę to wszystko zrobić w sekundę. Siema, typie, można? Ty skończyłeś się bić, chyba? O kurde. Wilczur. dwadzieścia? Edit? zero? Dead? Nice, nice. Szybko, szaman, szybko, szybko, szybko. Biorę coina, biorę drugiego coina. Rura! Splaszyk. I lecimy, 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 lecimy. Rura, rura, rura. Slajdzik. O nie, o nie. Tu są buildy, tu są buildy. Jest snajperka, let's go! Biorę ją i w tym momencie wyrzucam tego digla, ale jakby już go mamy odhaczonego, jest już odhaczony na naszej liście. Więc już jakby mamuta zebrałem, ale już go nie muszę mieć. Ale ja zasuwam, ale ja zasuwam. No co, no co, no co, no co, no piknij, no piknij. Tak myślałem. Coś za mną jedzie. Nie strzelaj do mnie, nie strzelaj do mnie. Szybko, szybko. Muszę złapać tą furgonetkę. Ona jedzie tędy, dobra, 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 dobra. Ostatni splash. Biegnę, biegnę, biegnę. Zaraz mi się zbrejkuje ta rura. Siema! Witam, witam, witam. Oj! Muszę ich zabić, muszę ich zabić. Zatrzymaj się. Policja, policja! Shiton. Dawaj termit, montuję termit. Nie wiem po co ziomeczkowi, który chroni safe w kieszeni coś, co może go otworzyć, ale spoko. Dedaj, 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 dedaj. Szybko, szybko, szaman nie ma czasu. A ten karabin jest słaby do tego. Ziomek, przyjechał autem. To ten! O, już nie ten. Unlucky. Se pożyłeś. pięć sekund. Szybko, szybko, szybko. Ostatni, ostatni pasek. Szybko, szybko, ładuj to. Let's go. Gdzie moje itemy? Tu, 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 tu. Złota snajperka? Nie wiedziałem, że takie rzeczy stąd lecą. Ale główna rzecz, która nas interesuje, to ten U S P. Mamy już kolejny mityk. Rura, rura, rura. Jest, jest drugi furgon. Dawaj, dawaj, dawaj. Co oni w siebie wjechali? Co tu, co, co tu się dzieje? Nie, nie, nie. Zatrzymaj się. Nice, nice, nice. Dawaj termit. Szybko, szybko, mało czasu. Jeszcze zone idzie na mnie centralnie. Kasuję go. Kasuję go. Kasuję ten, ten pasek. Co wypadło? <gasps> Tak jak myślałem. Tu jest inny mityk. Ja pierdzielę, to znacznie komplikuje sprawę. Odblokowałem go, ale to oznacza, że w tym furgonie też może być inny mityk. Dobra, dobra. To się musi udać, to się musi udać, ja nie mogę tego strollować. Wyrzucam uspa. Rura, szaman, rura. To się musi udać. Jadę, muszę wyjechać full za zona, bo tutaj może być jeszcze inny mityk. A ja mam coraz mniej czasu. Szybko, szybko. Ja cię proszę tym, tym samochodem. Jest! Jest ostatni furgon. Wysiadać, chłopaki, jesteście tysiąc kilometrów od zona, no bez przesady. Szybko, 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 szybko. Montuj to. Szybko, szybko, bo tu będzie inny mityk. Jak nie będzie, to chyba Nie wiem, co zrobię. Nice! Nice! Tak! I tu jest A U G! Let's go! Czyli miałem rację, muszę coś wyrzucić. Dobra, zagram sobie tym augiem. Biorę Chug Juga kolejnego. Najgorsze jest to, że to jeszcze nie jest wszystko. Ja muszę zabić bossa, bo to później będzie biło po pięć. Mam mało czasu. Strasznie mało. Boss dostaje od strefy też. A nie, ktoś go wcześniej bił. Nie dostaje od strefy jednak. Dobra, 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 dobra. Jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej. Ląduj, szaman. Snajperka w błonie. Dobra, dobrze, że wziąłem tego auga. Tak! Tak! Nie! Nie jednak! Nie ładuj mnie, proszę. Stary, co ci zależy już? I tak będziesz dead. Czas, oddaj mi mityka, oddaj mi mityka, proszę, proszę, proszę. Ma jeden H P ten boss. Szybko, szybko, teraz, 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 teraz. Tak, udało się. Nie, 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 nie bij mnie, nie bij mnie. Ma, ja mam czternaście sekund. Gdzie jest jego mityk? Mityk spadł, on leci na ziemię. Muszę go wziąć. Nie mogę go podnieść w powietrzu. To jest G G. To jest G G. Muszę pić Chug Juga teraz, od razu z bomby. Dobra, mam plan. Wyrzucam to. Biorę ostatniego mityka na naszej liście i biorę to. I teraz robię tak o. Rura. Dobra, jest git, jest git, jest git. Glide, glide. Sobie po pięć. Mam Storm Sickness. Pij to, szaman, pij tego Chug Juga. Co on idzie tam? Dobra, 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 dobra. Medalion speeda, medalion speeda. Zaraz mnie zon będzie bić po czterdzieści. Mam Storm Sickness. Czy ja dolecę w ogóle? Proszę. Nie, bije mnie Storm Sickness. G G, ja pierdzielę. Ale się udało. Chciałem jeszcze przeżyć, ale się udało. To najważniejsze.
Nie udało mi się dojść do strefy, ale wszystkie mityki zebrałem i tylko to się liczy. Sami widzieliście, jakie to było trudne, a następne wyzwanie jest jeszcze trudniejsze. Bo mając tylko jeden H P oraz dwie bronie, będę musiał pokonać bossa z wyspy. Na to też mam tylko jedną próbę i jeśli mi się to nie uda, ten odcinek się skończy.
Jest i wyspa. Witam. Wyląduję sobie na daleko, mniej więcej gdzieś tu i zacznę od bicia go w głowę, póki on mnie nie widzi. O, no już mnie widzi. Nie rusza się. Jest buget. Nie jest buget. Lecą we mnie te złote rzeczy. On już tu jest na mojej wyspie. Ale te złote rzeczy potrafią niestety bardzo dobrze followować i one są tuż za mną cały czas. Zostawcie mnie w spokoju. On wysłał kolejne. On tu jest, on tu jest, hop! Uciekaj! Muszę to zdodżować. Zdodżowałem. Jest za mną, jest za mną, jest za mną! Ja pierdzielę, jak mi się skończy energia, to jest koniec. Jest za mną, jest za mną znowu! Ja mam bardzo mało masów, muszę bardzo uważać na to. Dobra, teraz, teraz, teraz. Teraz jest moment, w którym mogę go atakować. O, dobra, dobra, jest git, jest git, jest git. Teraz on coś zrobi, muszę stąd zwijać, muszę stąd zwijać. Reposition, reposition, reposition. Na spokojnie przelecę sobie pod wyspą. Na w ogóle inny kraniec mapy. Dobra, mam już połowę H P. Tylko ja mam dwa z drugiej strony i mi się pali pod nogami. Nie wiem, gdzie on jest w ogóle, tam. sto pięćdziesiąt? sto pięćdziesiąt? Lecą ognie. Lecą ognie i on przyleciał. Jezusku. Ognie, ognie za mną. Nie! O mój Boże, prosto na niego wleciałem prawie. Reloaduj to, szaman, reloaduj to. On jest za mną, on jest za mną. G G, nie G G. Nie, nie widzę go, nie widzę go. Pali, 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 pali. Teraz, teraz, teraz moja szansa. Wal go z pompy, wal go z pompy, szaman, wal go z pompy. Nie, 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 nie wiem, co on kmini. Dobra, wysłał ognie, wysłał ognie. Reposition, reposition. Muszę przeładować rewolwer. Wysłał kolejne ognie, nie mogę się zatrzymać. Wyląduję sobie tutaj. Muzyka mi się ściszyła. Ale ognie dalej do mnie lecą. Gdzie on jest? Gdzie on jest? On mnie zgubił! On mnie zgubił, moja szansa! sto siedemdziesiąt. Ty palisz, ty palisz! To jest szansa, to jest szansa! Masz zero, no. Wysłał ognie, wysłał ognie. On ma jeden H P. Jest na mnie. Muszę go zdodżować. Omiń ognie, omiń ognie, szaman! Let's go!
Tak! Tak! Udało mi się, dobra, pokonałem go w ostatniej sekundzie swojego życia. O mój Boże! So close! Teraz oboje nie żyjemy, ale pokonałem go, to jest najważniejsze.
Udało mi się go zabić dosłownie w ostatniej sekundzie, co pokazuje, że te wyzwania są naprawdę bardzo trudne. A następne wyzwanie solo jest praktycznie niewykonalne, bo sam będę musiał otworzyć aż cztery sejfy. Sejfów na mapie jest tylko pięć oraz są daleko od siebie, a ja muszę otworzyć aż cztery z nich, więc wszystko musi być idealnie zaplanowane.
Dobra, plan jest prosty. Znaczy nie jest prosty, ale może się uda. Lecę na pociąg, bo na pociągu teraz jest ten wilk. Jak wezmę tutaj pociąg w miarę szybko, to powinienem móc zdążyć wziąć ten safe i safe na wilczych włościach. To się jakby może udać, nie musi, ale może, tylko muszę tu zdążyć, muszę tu zdążyć. Jak dobrze ten pociąg jest taki długi. Tu powinna być torba, ona chyba ma sto procent respa, mam przynajmniej taką nadzieję, bo jeżeli nie ma, to G G, ale ma, na szczęście, let's go. Biorę torbę, tu jest skrzynka, gdzie jest ta skrzynka? Szybko, szybko, im pociąg odjeżdża. Intercity, Warszawa Centralna, poczekaj chwilę. Dobra, dobra, zas- zaskakuję, wskakuję, montuję to na to. Dawaj, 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 dawaj. Montuję to na to. Trafiłem? Trafiłem, let's go, ale sigma. Idealnie zatrzymałem pociąg pomiędzy dwoma sejfami. Tak, jest git, jest git, jest git, jest perfekcyjnie, jest idealnie. Dawaj mi to, dawaj mi ten safe. Szybko, szybko, z bomby, z bomby. Od razu rzucam to. To, to dostaję, dostaję od prawdziwego ziomka. Typie. Wypadł. Dobra, skasuję najpierw tych. A, zapomniałem, że tu wilczur jest. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. To trzeba zaplanować trochę inaczej. Wezmę sobie to. Coś do mnie bije, nie wiem, co do mnie bije, nie wiem, co się dzieje. Zostaw mnie, zostaw mnie, proszę, proszę, proszę. Nie wiem, co się dzieje, nie mam pojęcia, co się dzieje. Nie wiem, czy do mnie bije prawdziwy ziomek, czy do mnie bije bot, czy do mnie nikt nie bije. Czak, Jack, czak, Jack, szybko, szybko, szybko. Czak, Jack wskakuje na pociąg, walę wilka. Ładuj go tym laserem. Krakt. Wchodzę na pociąg, żeby nie mógł mnie bić. Walę tego ziomka i walę wilka do końca. Ty, o, wilk się zbugował. Nie może się ruszyć. Let's go, let's go. Pierwszy save za nami. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest mega dobrze, jest mega dobrze. Dawaj mi to, daj mi jakąś pompę, proszę, pompa. Dziękuję. O Jezu, takie gówno. Drugi Chug Jug, biorę to, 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 jest okej. Biegnę, biegnę, biegnę. Wilcze włości, muszę biec, ktoś tam otwiera safe. Jak najszybciej, już widzę, że otwiera na zamaskowanym zakątku i na... O, może być problem. Jeżeli na wilczych włościach nie ma nikogo, kto walczy, to może być wielki problem. Powiedz, że tu jest auto, jest tu auto, jest tu auto, dobra, to moja szansa, to moja szansa. Jedź tam, jakby twoje życie od tego zależało. Co tu się dzieje, co tu się dzieje, zdążyłem? Szybko, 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 tak! Mogę zdążyć, mogę zdążyć, mogę zdążyć. Jestem. Siema, Eminem. Można save? Od ciebie poprosić? Ty gangster. Wiesz, że widzę stópki, wiesz, że widzę stópki, wiesz, że widzę stópki. Let's go, shiton. Dawaj, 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 dawaj. Breakuj to, bo ja nie mam czasu. Tak, otwarty. Dobra, ja nawet tego nie lutuję, ja biegnę dalej, nie mam czasu. Rura, rura. Jadę, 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 szybko, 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 szybko. Szybko, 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 nie ma czasu na lutowanie. Tu się bili, więc tu na pewno będą. Jezu, jak dobrze, że mam Dodge'a. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, to może kiedyś będziemy stać na takiego Dodge'a I R L. Sobie kupię Dodge'a i szaman będzie jeździł w Dodge'u szczęśliwy. Ale by było super. Dawaj, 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 dawaj. Trzeci save. Szybko, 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 nie ma czasu. Muszę otwierać, muszę go kopać, muszę kopać, muszę kopać, muszę kopać. Jak najszybciej. Kawałek Chug Jugga sobie wypiję. Nikt sejfu na mieście portowym jeszcze nie otwiera i bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Tylko tu ziomki biegają prawdziwe, a to mnie niepokoi bardzo. Bo ja nie mam matsów w ogóle, żeby się bić. Zero mats, Szybko, szybko, szybko. Ostatnie dwie, ostatnie dwie belki. Jak najszybciej potrafisz, szaman. Ej, w sumie z efektem złoto to było jeszcze szybsze. Ej, mgiełka jakaś, ktoś tu się leczy. Mam ziomka za sobą. Szybko, ostatnia belka, szybko, szybko, szybko. On jest centralnie za mną, ten typ. Tak, podmienia mnie. A nie, to, to bot, to bot. Dobra, dobra, to bot, to bot, to bot. Biorę szybko skrzynkę, yy, która może mi dać fajną pompę. Czyli ta. Dawaj, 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 dawaj. No, dasz mi snajperkę. Fajnie, fajnie, tylko że... Tam był ziomek, tam był ziomek w ogóle w sejfie. Biorę motor, bo wydaje mi się, że motor jest szybszy od samochodu. Muszę dojechać tam. Ile to jest metrów? Tysiąc metrów. Ostatnia prosta, ostatnia prosta. Rura, czterysta metrów. Nikt go na razie nie przejmuje, ale ktoś w każdej chwili może zacząć. Skończyło mi się paliwo w motorku, unlucky. Trochę chug jaga, żeby na pewno nie umrzeć, żeby na pewno tego nie strollować. Został mi ostatni safe, a ja tu mam kroki. Ten ziomek idzie na safe. O nie, on chce się bić. On chce się bić, a nie ma maców. Ja muszę tylko safe otworzyć, mi tylko na tym w życiu zależy. Zero masz, zero masz, ty jesteś Bambik. Dobra, Bambik może nie. Bambik może nie, bo mi wywalił jeszcze, ale go zabiłem. On miał snajperkę złotą. To ziomek, co otworzył safe na zamaskowanym zakątku. Na szczęście muszę otworzyć tylko cztery, a nie pięć, no bo pięć jest, uważam, niewykonalne. I safe, ostatni safe. Ziomek tu biega. Chodź, osiemdziesiąt? Podmianka? Full box? Siema. Dead? Shit on. Szybko, szybko, żeby tu mnie nikt nie kampił. E, ty, a czemu ktoś to otwierał, a nie otworzył tego do końca? Ktoś tu umarł! Ktoś tu umarł od botów! I tylko dlatego wykonałem ten challenge. Ja pierdzielę, jaki fart! Znaczy jeszcze nie wykonałem w sumie. Lock in, lock in, szaman, lock in. Ja tu rozbudowuję boksy. Chcę mieć tu osiemdziesiąt boksów. Coś tu przyjechało na motorze, ale to może być bot. Auto! Auto przyjechało! Auto to prawdziwy ziomek na sto procent. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Muszę otwierać safe. To szaman walto. Coś mnie tu podmienia. Co mnie podmienia? Bot. Ale jestem pewien na dziewięćdziesiąt procent, że gdzieś tu jest prawdziwy ziomek. Tu jest, tu jest! Podmienił mnie! On jest dobry, on ogarnia. Muszę przebiec do boku. Tu się, się otwieram. trzydzieści? Nie, uciekł, uciekł, uciekł. Chodź tu, chodź tu. Uciekł przez okno. Masz takie timingi, typie, chodź tu. Ale pompę w termit. Nie trafiłem. Dostaję, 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 po trzy. Zabijam go termitem. Patrz, on ma zero. Ucieka. Chodź. Nie, no ja nie mam nad czym go podmieniać. Jeżdżę na jakieś lince. Dobra, ty, ja sobie go odpuszczam. Chcesz mnie dojeżdżać, typie, to mnie dojeżdżaj. Ja idę otwierać safe. Jedyna rzecz, jaką muszę zrobić, nie będę się tu bił z nim. Ej, ten safe się prawie otworzył. Uf, jak dobrze tu jestem. On chyba odjeżdża, ten typek w ogóle. Tak, tak, udało się. Let's go, cztery safe otwarte.
Było blisko, ale na szczęście się udało. Za to następne wyzwanie wymaga ode mnie pełnej precyzji, a chodzi tutaj o jedną z najtrudniejszych mechanik w całej historii Fortnite. Wykonać tą rzecz w grze udało się zaledwie kilku osobom, a klipy z tego zajścia robiły setki tysięcy wyświetleń. Żeby pokonać tego wyzwanie, muszę uratować się spadając ze Skybase'u impulsem. Jest to bardzo ciężkie i z racji, że mam tylko jedną próbę, poszedłem na Creative trochę potrenować.
Jakby tak, o, czy to mnie uratuje? Proszę. Tak, dobra, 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 chyba to ogarniam. Czy to mnie uratuje? Czy to mnie uratuje?
Tak, to mnie uratowało. Ja jestem gotowy, jestem gotowy, jestem gotowy, jestem w stanie to zrobić. Wierzę w to, naprawdę w to wierzę.
Po jeszcze paru próbach byłem gotowy spróbować wykonać to w grze.
Matsy mam, shockwave'y mam, wszystko mam, czego potrzebuję. Czas zacząć budować Skybase. Ale się stresuję, że to mi nie wyjdzie. Dobrze przynajmniej, że praktysowałem. Medalion do mnie idzie. Czy ty strzelasz do mojego Skybase'u? Ty strzelasz do mojego Skybase'u. On strzela do mojego Skybase'u? Tak. Daję mu siedemdziesiąt. Daję mu siedemdziesiąt. Czy ja lecę? Nie, ja jeszcze nie lecę. On ma jeden H P przecież. Zabiłem go, tego co mnie kolapsował. I mnie nie skolapsowało do końca. Haha! S? O nie, o nie. Inny mnie kolapsuje. Ale lecę. Dobra, dobra. Lock in, szaman. Lock in. Proszę. Proszę, proszę. Proszę. Tak! Przeżyłem to, ale o, nie sądziłem, że to przeżyję. Ja zrobiłem jakieś salto na tym shockwave'ie. O mój Boże! Ej, to było tak close! Ja pierdzielę, let's go, let's go!
Mam wrażenie, że z wyzwania na wyzwanie mam coraz więcej szczęścia. Ale to dobrze, bo następne wyzwanie już raz mnie pokonało. Na ostatnim odcinku Jacoba miałem pięć minut na wykonanie tego wyzwania.
Zrób sześć fragów, ale bez dotykania ziemi. Podłoga to lawa. Start.
Na początek zapowiadało się dobrze, ale potem...
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przegrałeś tą konkurencję z Setim o jednego fraga, ponieważ zrobił cztery fragi i automatycznie wygrywa cały odcinek.
Dlatego spróbuję tego jeszcze raz, na dokładnie tych samych zasadach. pięć minut i sześć killi do wykonania. Wszystko zależy od szczęścia, które ostatnio mi nie dopisało, ale może teraz będzie inaczej.
Lecę dosłownie tak samo jak u Jacoba, też na wilcze włości, żeby wszystko było fair i jak najbardziej accurate. I oczywiście mój timer również wystartował już od razu po wyskoczeniu z busa. Tu jeszcze nie ma ziemi. Ziemia jest jakby level niżej, więc sobie na to zaskoczę. O, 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 tu na dole jest ziemia, tu na dół nie mogę iść. Ale muszę zabrać jak najwięcej, póki oni zabiją się nawzajem. Więc shockwave, pompa, pompa, pompa. Pompa i bat. Dawaj, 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 dawaj. Tu się biją. Gdzie wy się bijecie? Nie, ja nie trafiłem. Jednego zabiłem tylko. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, dobra, dobra. Jak najwięcej masów. My jednego killa, czterdzieści sekund. Jeszcze pięć. Gdzie wy się bijecie? Tu, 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 dead. Gdzie są kolejni? Gdzie są kolejni? Jeszcze cztery kile. To się może udać. Mamy jedną próbę, to musi się udać. Co ty, ziomek, robisz? Dobra, zeskakuję sobie na swojego kołna, czyli nie dotykam ziemi. I nie wiem, co robi ten ziomek. On grzeje pałę! Nie! Chodź tu, typie, chodź tu, ty jesteś chory, ty jesteś chory! Dead, let's go! No ale mam trzy kile. Dobra, nie dotykam ziemi, nie dotykam ziemi, nie dotykam ziemi. Ziup, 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 ziup. Czy tu ktoś jeszcze jest? Nie wydaje mi się, żeby tu ktoś był. Nie wydaje mi się, żeby tu ktoś był. O! Kroki! Były kroki! To mogły być kroki bota. I chyba były. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. To musi się udać. Tu mi coś chodzi jeszcze. Może tu ktoś jeszcze chodzi jednak, no. Chyba nie. Ej, tak! Tak, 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 tak! Chodź tu, typie, chodź tu, proszę! Nie, nie, nie. Nie spadaj na dół, szaman. Tam dole nie możesz.
Dobra, ty jesteś głupi, ty jesteś głupi, ty jesteś mega głupi. Zaskakuję na niego. Pompa. Zabudowujecie? Chodź tu, chodź tu. Nie mogę dotknąć ziemi. Dead. Dobra, zeskakuję na jego builda. To dalej nie jest ziemia. I tam gdzieś się bili. Tam się biją, tam się biją. Hmm, dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Launchpad. Lecę jakby na górę domku i zabiję ich z góry po prostu. Jeżeli oni cię nie zabiją, to będę miał tu dwa kile i ten challenge się skończy. Nie zabijajcie się, proszę. Dead. Ostatni, ostatni, ostatni. Ostatni. Cracked. Zero. Zero masz, zero masz. No masz zero. Jeden H P. Dobra, dobra. Nie no. Umrzyj. Let's go. Let's go. To się udało.
Udało się to wykonać dosłownie idealnie, a teraz pora na ostatnie siódme zadanie, w którym w żadnym momencie meczu nie mogę wyciągnąć kilofa, co oznacza, że nie mogę zbierać matsów, podmieniać ścian, niszczyć budowli i wiele więcej. I jakby tego wszystkiego było mało, muszę w tym meczu zrobić dziesięć killi. Jak możecie zobaczyć w prawym dolnym rogu ekranu mam kłódkę na kilofie.
Przecież to oznacza, że ja nie mogę ani zbierać matsów, ani podmieniać ściany kilofem, ani jak się będę chciał skopać w dół, to muszę strzelać z broni w podłogę zamiast kopać. To jest tragedia. Daj mi coś, daj mi coś, daj mi coś. Kewy, let's go. Dostałem bardzo, bardzo, bardzo ważny item. Typie, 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 ty się uspokój. Jezu, jeszcze mi mamuta wywalił. Jakbym nie wypił kewa, to bym był dead. Czy ja w ogóle mam jak wyciągnąć ten kilof? Nie mam, nie da się. Cieszę się, że dostałem ten laser, bo ten laser to jest jedyna rzecz, która umożliwia mi zbieranie matsów. Co prawda zbierają się one bardzo powoli i bardzo w małej ilości. Tutaj na przykład ile podniosłem? O kurde. Tylko osiem cegły i sześć drewna. Dawaj mi rzeczy z sejfu, dawaj mi rzeczy z sejfu. Tak, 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 on tu podmienia. Typie. A ty możesz używać kilofa, ja nie mogę. Jeszcze nie mam nawet pompy. Jest mega, mega lipa. Muszę mu dać mamuta w twarz. Tak! Dałem mu dużo, dałem mu dużo, on musi się zatrzymać. Jednak nie musi. Chodź tu, typie, chodź tu. No fajnie, że masz masy, nie, typie. Dobra, nie, nie mogę, nie mogę tak się wkleić do boksa, bo dostanę pompę. Cracked, wklejam się, nie mogę go podmieniać kilofem, ja cały czas próbuję, dobra, dead. W końcu rękawicami, ile miałeś matsów? Dobra, trochę miałeś, trochę miałeś. No to dopiero mój drugi kill. Jeszcze tak dużo zostało i tak mało osób. Gdzie wy się bijecie? Tu się bijecie. Dobra, ty nie masz rąk. Zabijam Hulka. Zabijam Ghoul Trooperkę, zabijam Hulka. Let's go. Dwa kile na plus i mieli dużo matsów. Siema, typie. To jest mój kill off. Bo nie mam nic innego. Ładuję go. Nie, chowaj, chowaj to, szaman. dwieście, nice. Zabieram wszystko, zabieram wszystko, nie mogę wyciągnąć kill offa. Nowy Chug Jug, albo i nie. Tak, nowy, dobra, git, git. Lecimy, lecimy, lecimy. Jeszcze połowa lobby przede mną. Wsiadam do mojego dodge'a. <gasps> Jest medalion na mapie. Muszę jechać na medalion. O nie, już się zabili. Co ty gadasz? Czemu ty zabiłeś ziomeczka, ziomek? Czemu dałeś mi tak mało czasu? Dawaj to, dawaj to. Jadę dalej, jadę dalej. Chodź tu, ziomek. Reload snajperki szybki. Ej, nie. On ma mamuta, on ma mamuta, on ma ten medalion. To jest bardzo, bardzo groźny ziomek. Kolapsuję go, wysiadam. Zabudował się. Chodź tu, chodź tu.
Ohoho, jaki shiton! Ja pierdzielę, jeszcze mnie zabił prawie na koniec. Ale dostał shitona. Gdzie są ludzie? Gdzie mogą być ludzie? Jest, jest, jest na wyspie. Chodź tu, typie. Cracked? Chodź, nice, shiton. No trochę mu się wbiłem w środek walki z bossem, czasem tak bywa. Skasuję sobie bossa od razu. Jeszcze dwie osoby muszę zabić i wygrać grę. Gdzie są, gdzie są, gdzie są ludzie? O, jest, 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 jest. Ty jesteś na górze? Jesteś na górze. Zeskoczył na mnie. Full box. dwieście. Okienko, dwieście. Jakiś nobek się trafił. Ostatni kill. On potrzebuje po prostu ostatniego ziomka. Ty bambiku. Let's go. Został mi wygranie gry. I dwieście. To leć. O, no i nie poleciał, unlucky.
Udało się, siedem najtrudniejszych wyzwań za mną. Do zobaczenia, widzowie, już niedługo.